Siemanko, siemanko, FreeshCoconut, tu się zapowiada ciśnięcie selerka, ciśnięcie jabłek, melona i chciałem wam pokazać, co tu Madzia tworzy. Siemano.
Siemaneczko.
O, czekaj, bo jesteś pod... pod yy...
Siemaneczko.
O, jak, jak fajnie się wy, wyjawiłaś. Tutaj są kulki daktylowe, no po prostu...
Nie no, to
Kulki mocy, przepraszam. Kulki mocy.
będą dopiero.
Dopiero będą, to jest w trakcie działania. Tutaj NutriBlend wspomaga. Także, no, chciałem, chciałem powiedzieć ogólnie, że naprawdę możecie zrobić kosmiczne rzeczy za naprawdę małą kasę, a tak dobre, a, naj, a najczęściej jeśli jeszcze ogarniacie skipy, to to są za darmo rzeczy często. Wiadomo, no tutaj daktylki akurat kupiliśmy, ale daktyle też są do znalezienia.
Tak?
I no tutaj jak Marcin, mój, mój przyjaciel, znalazł kiedyś ileś paczek daktyli. Ja też w sumie znalazłem raz paczkę daktyli. Także to jest kosmos, co można zrobić. Ten kokos, co tutaj, nie widzieliśmy takiego kokosa jeszcze, z tych starszych kokosów, który jest tak miękki miąższ. Madzia tutaj blendowała, jest, jest po prostu kosmos. Nie wiem, czy ten, ja patrzę nawet na kamerę, mam nadzieję.
E, tu jest taki bielutki.
Bielutki, może czekaj, może o, może tak, może tak.
Bo to są wiórki, ale to...
Czekaj, żeby było od...
Hmm.
Już, już tutaj.
Tak biały i taki miąższ, że po prostu no mega, a pachnie obłędnie.
Może szok. Kosmos. Obłędnie, no także jest, jest mega kosmos, sorry za takie wariacje kamerą, ale no.
E, jeszcze się wtrącę, przepis na kulki mocy moje z kokosem e, znajdziecie na kanale Natural Zdrowia. E, wpiszcie sobie świąteczne kulki mocy.
No.
Łukasz podlinkuje w opisie, mam nadzieję.
Dobra, będzie link, link w opisie na, na kulki mocy, także możecie mieć takie kulki mocy i powiem wam, ostatnio kiedyś sobie zjedliśmy, mieliśmy kulki, jeszcze mieliśmy do tego szejka z mango chyba, tak?
<laughs>
I takie kuleczki na przegryzkę do, do szejka z mango to był kosmos do potęgi siedemdziesiątej czwartej, albo nie wiem której.
E, tak? Tak, to tak, tak.
Dobra, <laughs> to co chcę powiedzieć, to możecie zrobić na surowo tak niesamowite przysmaki. Kupić wiórki kokosowe dobrej jakości, kupić kokosa, kupić daktyle i zrobić taki sztos, jeszcze do tego kakao i jest naprawdę mega. Ale chodzi mi też o to, że możecie zrobić tak smaczne rzeczy też za darmo, jeżeli macie ze, ze skipów na przykład jakieś warzywa, jakieś owoce. Naprawdę, jeżeli ruszycie wyobraźnię, yy, poszukacie troszkę przepisów na internecie, wejdziecie na kanał Madzi i zobaczycie, jakie ona rzeczy tworzy. Możecie stworzyć kosmos, wszechświat. Ja, ja mam szczęście, bo yy, no moja przyszła żona jest yy, Rękami Boga w kuchni w działaniu. To ja mam to, ja mam to szczęście, że mogę też tego typu popróbować, ale wy też możecie włożyć y, troszkę starań. Nie wiem, czy będziecie na takim poziomie, życzę wam być na takim poziomie, yy, żeby stworzyć takie piękne rzeczy. Ale zawsze pewnie jakoś nam, wam może to wyjść. Ma, ma, no, Madzia pewnie zrobi kiedyś jakieś lekcje, jak to wszystko zrobić na maksa dobrze. To może się zapiszemy na takie jakieś webinary, na jakieś warsztaty, eventy. Dobra, ja tu tak chwalę, a naprawdę nie jest to bezpodstawne. Także... także... <laughs>
Słodziak.
No dobra. Siemanko, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, życzymy wam cudownej niedzieli i naprawdę wy, możecie się wypełnić światłem tak cudownym, w tak cudownych smakach, że szok. Mm, buziaczki. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiamy. Siemanko. Dum dum dum.